Czy sukienka za pięćset czterdzieści dziewięć złotych może stać się symbolem nowoczesnej dyplomacji i narzędziem do czynienia dobra, które poruszy tysiące serc? W świecie wielkiej polityki, gdzie zazwyczaj królują chłodne garsonki, sztywne protokoły i kreacje od najdroższych światowych projektantów wartych fortunę, Marta Nawrocka, pierwsza dama Rzeczypospolitej Polskiej, właśnie wykonała ruch, który zelektryzował internautów i pokazał, że styl to nie metkę z ceną, ale klasa, którą się posiada. Wystarczyło jedno krótkie nagranie, jeden głęboki odcień bordo i jeden szczytny cel, by w sieci rozpętała się prawdziwa lawina zachwytów. To, co wydarzyło się w mediach społecznościowych po publikacji najnowszego wideo z udziałem małżonki prezydenta, to dowód na to, że Polacy tęsknią za normalnością, elegancją i autentycznością, a Marta Nawrocka zdaje się doskonale odczytywać te nastroje, łącząc świat mody ze światem wielkich serc w sposób, który nie pozostawia nikogo obojętnym. Zanim jednak przejdziemy do sedna sprawy, czyli do wielkiego wydarzenia, które stało się pretekstem do tego wystąpienia, musimy pochylić się nad tym, co w pierwszej kolejności przykuło wzrok tysięcy obserwatorów i stało się tematem numer jeden w komentarzach, nad tą niezwykłą stylizacją, która w mgnieniu oka stała się wiralem. Marta Nawrocka pojawiła się przed kamerą w kreacji, która jest kwintesencją jesienno-zimowej elegancji, w sukience o tak głębokim, szlachetnym i nasyconym odcieniu bordowym, że natychmiast przywodzi on na myśl ciepło domowego ogniska i magię zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Ale to nie kolor jest tu największą sensacją, lecz pochodzenie tej kreacji. Wprawne oko znawczyń mody internautek błyskawicznie zidentyfikowało ten model, a odkrycie to wywołało falę niedowierzania zmieszanego z uznaniem. Okazuje się, że pierwsza dama nie sięgnęła po zagraniczne, niedostępne dla zwykłych śmiertelników marki, nie zamówiła sukni w paryskim atelier za równowartość samochodu. Zamiast tego wybrała projekt z kolekcji Izabeli Janachowskiej, znanej polskiej projektantki i gwiazdy telewizji, która do tej pory kojarzona była głównie z branżą ślubną, a teraz udowadnia, że potrafi ubrać kobietę na każdą, nawet najbardziej oficjalną okazję. Model, który wybrała żona prezydenta, nosi nazwę Veroune i jest dostępny w internetowym sklepie projektantki, co sprawia, że każda Polka może poczuć się jak pierwsza dama. Cena? Dokładnie pięćset czterdzieści dziewięć złotych. Dla wielu to kwota, która jest symbolem przystępności i zdrowego rozsądku, zwłaszcza w kontekście osoby pełniącej tak reprezentacyjną funkcję. Nie szczędzili pierwszej damie komplementów, a ich słowa są najlepszym dowodem na to, jak bardzo ten wizerunek trafił im do przekonania. Piękna ta sukienka. Pisali jedni, zachwycając się estetyką. Fantastycznie pani w tym kolorze, dodawali inni, zauważając, jak doskonale barwa wina współgra z urodą Marty Nawrockiej. Pojawiały się głosy łączące ocenę wyglądu z oceną działalności. Wspaniała akcja. Ma pani piękną sukienkę.
To pokazuje, że ubiór w tym przypadku nie był tylko ozdobą, ale stał się nośnikiem, który przyciągnął uwagę do przekazu, sprawił, że ludzie zatrzymali się przy tym nagraniu na dłużej i wysłuchali tego, co pierwsza dama ma do powiedzenia. W swoim wystąpieniu pierwsza dama z niezwykłym ciepłem i zaangażowaniem mówiła o tym przedsięwzięciu, podkreślając jego wagę i zapraszając wszystkich Polaków do wzięcia w nim udziału. Bardzo się cieszę, że już po raz osiemnasty w Warszawie, stolicy Polski, małżonkowie szefów misji dyplomatycznych akredytowanych w Polsce organizują Międzynarodowy Kiermasz Dobroczynny, zaczęła swoje przemówienie, a w jej głosie słychać było autentyczną radość i dumę z tego, że może być częścią tak szlachetnej inicjatywy. Z przyjemnością objęłam patronat honorowy nad tym wspaniałym wydarzeniem, dodała, nadając akcji rangę państwową i pokazując, że Pałac Prezydencki nie jest obojętny na los potrzebujących. Ale to nie były tylko puste słowa urzędnika. Marta Nawrocka wystosowała do narodu bezpośrednie, serdeczne zaproszenie, które ma na celu zmobilizowanie nas wszystkich do działania. Chcę serdecznie zaprosić do udziału w kiermaszu. Niech będzie to czas wspólnego dzielenia się dobrem, mówiła, a to zdanie o dzieleniu się dobrem w kontekście zbliżających się świąt brzmi szczególnie mocno. Kiermasz ten to bowiem coś więcej niż tylko targowisko. To miejsce, gdzie dyplomacja spotyka się z filantropią, a kultury całego świata jednoczą się w jednym celu niesienia pomocy. Jak wyjaśniła pierwsza dama, kiermasz dobroczynny S H O M pozwala nam okazać to dobro w praktyce. To kluczowe zdanie. Nie chodzi o teoretyczne współczucie, ale o praktyczne działanie. Mechanizm jest prosty, a zarazem piękny. Kupując wyjątkowe upominki z całego świata, możemy jednocześnie pomóc dzieciom, seniorom, osobom z niepełnosprawnością i potrzebującym wsparcia. Marta Nawrocka zarysowała przed nami obraz wydarzenia, na którym możemy znaleźć unikalne prezenty dla bliskich, egzotyczne rękodzieło, smakołyki z odległych zakątków globu, przedmioty z duszą, a każda wydana tam złotówka zamienia się w realną pomoc dla najbardziej bezbronnych grup społecznych w Polsce. Dzieci, które potrzebują rehabilitacji, seniorzy, którzy zmagają się z samotnością, ubóstwem, osoby z niepełnosprawnościami, które walczą o godne życie, to oni są cichymi bohaterami tego wydarzenia i to dla nich pierwsza dama założyła tę bordową sukienkę, by przyciągnąć nasz wzrok i skierować go na ich potrzeby. Finał jej wypowiedzi był konkretny i mobilizujący. Serdecznie Państwa zapraszam siódmego grudnia na Stadion Narodowy. Spotkajmy się tam i podarujmy innym odrobinę nadziei. Data i miejsce są już znane. siódmego grudnia, Stadion Narodowy w Warszawie, to tam odbędzie się ten festiwal dobra. Marta Nawrocka, wykorzystując swoją popularność i wpływ, staje się ambasadorką nadziei, pokazując, że rola pierwszej damy to nie tylko bycie ozdobą u boku męża, ale przede wszystkim bycie głosem tych, którzy sami głosu nie mają.
Jej wystąpienie to lekcja empatii ubrana w piękną formę. Pokazuje, że można łączyć elegancję z wrażliwością, że moda może służyć wyższym celom, a wybór sukienki od polskiej projektantki za rozsądną cenę może być manifestem bliskości ze społeczeństwem. Internauci to docenili. Ich komplementy dotyczące wyglądu płynnie przechodzą w uznanie dla samej inicjatywy. To dowód na to, że Polacy potrafią dostrzec i docenić autentyczność. Marta Nawrocka w bordowej sukni Veroune nie tylko wyglądała jak milion dolarów, ale przede wszystkim sprawiła, że dzięki jej zaangażowaniu ten przysłowiowy milion, a może i więcej, ma szansę trafić do potrzebujących. To jest właśnie siła mądrego wizerunku – przyciągnąć wzrok pięknem, by zatrzymać serce dobrem. Zaproszenie na Stadion Narodowy nie jest więc tylko zaproszeniem na zakupy, jest zaproszeniem do wspólnoty ludzi, którzy chcą zmieniać świat na lepsze, zaczynając od własnego podwórka, w przedświątecznym czasie, kiedy każde dziękuję i każdy uśmiech mają podwójną wartość. Czy ta bordowa sukienka stanie się symbolem tegorocznej charytatywności? Wszystko na to wskazuje, bo Marta Nawrocka udowodniła, że w dyplomacji serca liczy się każdy detal, a ona dba o nie z perfekcyjną precyzją.